Chciałbym zaprosić Was do udziału w programie Podziel się Słowem. Program ten związany jest z ideą, w ramach której wyznawcy Kościoła są przygotowani do tego, aby czytać Biblię ze swoimi znajomymi, bliskimi, przyjaciółmi. I jest to bardzo ważne, dlatego że nie ma co ukrywać, że do wielu osób, które są w waszym środowisku, ja jako pastor, czy pastor, z którym wy bliżej współpracujecie, nie jest w stanie po prostu dotrzeć. Łatwiej jest odpowiedzieć pozytywnie na prośbę przyjaciela, czy razem poczytacie Biblię, niż na propozycję: słuchaj, mam pastora w kościele, który jest gotowy się z tobą spotkać, czy chciałbyś z nim sięgnąć do Słowa Bożego. Bardzo ważnym jest, żebyśmy my potrafili i byli gotowi, na tyle odważni, żeby proponować ludziom, którzy są wokoło nas to, że jesteśmy gotowi z nimi otworzyć Słowo Boże. I program Podziel się Słowem z tym jest związany. Oczywiście udzielanie lekcji biblijnych jest też jednym z najprzyjemniejszych i najbardziej satysfakcjonujących elementów działalności ewangelizacyjnej, więc byłoby cudownie, gdyby każdy mógł tego doświadczyć i tego Wam życzę. Warto zaangażować się w ten program, dlatego że w ramach całej strategii Podziel się Słowem organizowane będą różnego rodzaju szkolenia, udostępniane będą materiały, lekcje biblijne, będą również organizowane jakieś spotkania podsumowujące, będzie można zaczerpnąć rady, dowiedzieć się czegoś więcej, więc jakby ta idea Podziel się Słowem to nie jest jakieś pojedyncze wydarzenie, ale to jest raczej taka strategia, którą chcielibyśmy z czasem rozwijać coraz bardziej i bardziej, aby jak najwięcej osób, tak jak mówiłem wcześniej, nie tylko ewangelistów czy pastorów, ale jak najwięcej osób po prostu w Kościele było gotowych do tego, żeby czytać Biblię ze swoimi przyjaciółmi. A więcej informacji na ten temat będziecie mogli znaleźć na stronie południe.adwent.pl. Tam znajdziecie zakładkę Podziel się Słowem. Tam również będziecie mogli zarejestrować się do udziału w tym programie. Dzięki rejestracji będziecie mogli otrzymywać informacje, co dokładnie, w jakim czasie się dzieje i w jaki sposób można wziąć w tym udział. Także pomyślcie o tym, żeby zaangażować się w program Podziel się Słowem. Pomyślcie o tym, żeby rozważyć przynajmniej gotowość przygotowania się do tego, żeby w jakiś taki ułożony i systematyczny sposób umieć czytać Pismo Święte ze swoimi znajomymi. Być może moglibyście nauczyć się tego, jak udzielać lekcji biblijnych. W zasadzie w jakimś sensie jest to powrót do początków ruchu adwentowego, przynajmniej w Polsce, ale również na świecie, więc byłoby cudownie, gdybyśmy razem mogli zaangażować się w ów program. Podziel się Słowem, więcej informacji znajdziecie na stronie południe.adwent.pl. Do zobaczenia.